Kłaść go tak!
Spokojnie! Uchwyt, uchwyt, uchwyt! Michał, uchwyt! Teraz spokojnie popracuj sobie nad tym uchwytem.
Nie leż na plecach, Mateusz.
Pamiętaj, naciskaj, naciskaj! Żeby poczuł! Spokojnie, Michał, no spokojnie. Ułóż się tak, żeby wiesz.
Kowal i na macie drugiej, proszę przygotować się. Kałużyński, Kusy. To będzie następna
Tak jest, trzymaj teraz!
Kobiety,
Biodra, biodra nisko, biodra nisko.
proszę o weryfikację.
No prawie.
Dobra, wystajesz tu.
Przepraszam, na matę drugą przygotuje się Kałużyński, Popiołek.
Masz 5-0, Michał, spokojnie!
Napór na twarz, tak! Kolano, kolano na brzuch! Kolano na brzuch!
Ciągaj jego kolano, dobrze, dobrze! Na brzuch, na brzuch do żółta.
Łap sobie uchwyt.
No, no, pnij go, pnij go!
Tak, stabilizuj!
Spychaj kolano, spychaj kolano do półgardy.
Masz punkty kolejne!
Zwycięzca z maty trzeciej proszony do stolika sędziowskiego.
Spychaj kolano do półgardy. Wyprostuj nogę. Wyprostuj nogę do maty.
Kobiety proszę o zgłoszenie się do weryfikacji.
Wyprostuj nogę do maty. Wyprostuj nogę. Całkowicie, żeby leżała na macie. I wtedy I teraz spychaj.
Borys Kowal, mata trzecia, białe pasy 76. Następnie Matera,
Punktu, Michał!
Pnij i szybkie przejście.
Kolano, Chodź Michał tam kolano.
Pnij go za krtań. Szybkie przejście.
Pół, połowa, Michał!
Lewa ręka na jego nogę. I do półgardy.
Nie, no, dwie i pół. Sześć ma? A, no to jeszcze nie ma.
Dobrze, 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 dobrze się odpychaj. Dalej, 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 dalej się odpychaj.
Michał, kolano na brzuch i do dosiadu.
I zepchnij jego nogę do półgardy. Zepchnij nogę do półgardy. Dobrze, dobrze chcesz. Kręć się bardziej, kręć się bardziej.
No i pchnij, pchnij! Dobrze! Dalej to samo, co robiłeś, dalej to samo, co robiłeś! Co robiłeś przed chwilą, powtarzaj! Co przed chwilą robiłeś, powtarzaj!
Działaj, działaj, działaj! Dajesz kolano, Michał!
Wepchnij łokieć do półgardy! Dobrze robisz, dobrze robisz! Wepchnij łokieć do półgardy!
Trzymaj, trzymaj.
I stój, stój!
Michał! Ezekiela, Michał!
Dwie minuty, Michał, zostało!
Dobrze, noga do maty i w półgardę!
Masz rękę ci daję!
Spróbuj toczyć!
Rękę ci daję!
Spróbuj na lewo toczyć! Na drugą! Trzeba było. Na drugą!
Tak, stabilność.
Na drugą tocz!
Na matę pierwszą zapraszam.
Półtorej minuty zostało!
Będzie to finał kategorii Elita do 76 kg.
Łokieć do maty i odpychaj się!
Masz rękę, rękę! Klucz, klucz, Michał!
Pchnij się na niego! I lecz na nim!
Próbuj klucza!
Łokieć do maty i dalej biodra odpychaj!
Minuta, Michał!
Na macie pierwszej zwycięża Tomasz Michałowski.
No i w półgardę go wciągaj! Już za późno! Ręce na biodra! Możesz do żółwia, proszę!
30 sekund! 15 sekund, Michał! Tak. 10!
Michał, klucz!
Półgarda, półgarda!
Coś długo trwa.
Macie